Mamy czterobiegową skrzynię biegów. Niestety brak jest biegu wstecznego, więc za każdym razem trzeba po prostu silnik przestawić do bagażnika i jechać do tyłu. Mamy również masaż głowy, masaż stóp, masaż stóp z makaronem i sam makaron. Tutaj także bardzo przestronną kierownicę, skręcamy w prawo, w lewo. AS kiedy wjeżdżamy na autostradę, TP kiedy chcemy się teleportować. Tutaj przewijamy dwa biegi do przodu, dwa biegi do tyłu. Mamy tutaj również klakson. Tym zwiększamy, zmniejszamy prędkość. Coś, co mi się bardzo podoba w tym samochodzie, to jest bardzo duży termometr. On jest od 0 do 200, więc prawdopodobnie jest w Fahrenheitach. Mamy na bardzo długie podróże mamy tutaj maszynę losującą, możemy pograć ze swoimi znajomymi w loterię. Mamy także 0, 20, 40. Podejrzewam, że to jest kątomierz, ale nie jestem do końca pewien. Mamy także rewolucyjny system oceniania, ilu pasażerów mamy w aucie. Jeżeli mamy jednego, przesuwamy na jedynkę, jeżeli dwóch na dwójkę, wtedy